Pan jako miłośnik psów i posiadacz mikrohodowli, tak to nazwijmy, jak pan zareagował na weto Karola Nawrockiego w zakresie u- ustawy e, antyłańcuchowej?
Ja muszę powiedzieć, że to jest taki wstyd, którego po ludzku nie rozumiem, bo ja miałem dobre relacje, kiedy, no jeszcze to był rok gdzieś dwa osiem, dwa tysiące dziewięć, jeszcze w polskim parlamencie pierwszy raz zajmowałem się tą ustawą, trochę szerszy, w szerszym zakresie.
Mhm.
Pamięta pan też debatę ogólną o uboju rytualnym, o różnych innych jak gdyby nieuzasadnionych cierpieniach zwierząt, na które przyzwalamy jako społeczeństwo.
Mhm.
I, i, i pamiętam bardzo dobrze, że pan prezes Jarosław Kaczyński wówczas, nawet mieliśmy jakąś okazję do wymiany zdań na ten temat, był bardzo za ochroną i za czymś, co nazywamy no, prawa zwierząt i budowanie tej świadomości.
Mhm.
A jakie jest uzasadnienie weta w przypadku, kiedy psom się łańcuch w szyję wrzyna i, i cierpią na mrozie, budzie lub obok niej, albo ba-, nawet bez niej, albo z kolei są uwiązane latem i, i nie mogą y, dosięgnąć do miski z wodą, albo w ogóle tej wody nie mają.
Mhm. E, Minister Czarnek próbował uzasadnić, w pewnym z wywiadów powiedział, że on lubi, jak psy są na łańcuchach, bo on wtedy spokojnie może na rowerze jeździć po wiosce.
<laughs> Tak. To prawda, to prawda.